Typ pierwszy. Słupsk. Miła, ale czasem wredna. <laughs> Pizza and Netflix. Moje hobby to spanie. X D. Jak masz mniej niż sto osiemdziesiąt, to nie pisz. Nie piszę pierwsza. Znacie ten typ lożek na Tinderze, nie? Do tego opisu dochodzi zwykle zdjęcie, na którym jest może jedna trzecia ryja lożki albo paskudny snapchatowy filtr. Albo jeszcze lepiej, fota z Carlo Rossi gdzieś na plaży. Kurwa, co za oryginalność, co za finezja. Napisałem kiedyś do takiej, od tak, dla beki. Mam dokładnie tyle wzrostu, co pewien austriacki malarz, ale gdy o to spytała, dodałem sobie sześć centymetrów z nadzieją, że się nie skapnie. I wiecie co? Nie skapnęła się. Zasadniczo wymieniliśmy parę wiadomości, ona spytała mnie o wzrost, ja jej odpowiedziałem o swoich zainteresowaniach, co skwitowała krótkim to fajnie iks de. No i zgodziła się ze mną spotkać. Nie pytajcie, po co to zaproponowałem, ale to była chyba najgorsza decyzja w moim życiu. W każdym razie, gdy się spotkaliśmy, nie komentowała mojego wzrostu. Ba! Sama okazała się jebanym kurduplem i zacząłem się zastanawiać, po chuj jej facet powyżej metra osiemdziesiąt. Żeby nie musiała klękać przy robieniu gały, czy o co chodzi. Cześć, powiedziałem, bo tak zwykle ludzie się witają, to jest wpisane w normy zachowania naszego kurwa jego mać gatunku. I wiecie co odpowiedziała? Elo mordo. Elo. Mordo. To już jest wybitnie niewpisane w normy naszego gatunku, a nie pasuje zwłaszcza do drobnej blondynki o dziecięcej twarzy. Nie chcę jednak wyjść na przesadnego seksistę, więc przejdę dalej. Wiecie, jak wyglądała nasza rozmowa? No właśnie, kurwa nijak. Z dziesięć razy zaczynałem jakiś temat, ale za każdym oblężonym zbarażem zakończyło się to krótkim chichotem z jej strony albo stwierdzeniem aha, to fajnie. To się spytałem, jak tam w szkole? Co jest ogólnie najostatniejszą deską ratunku z ostatnich desek ratunku. Na co ona zaczęła mi kurwić na facetkę z matmy, która jest zjebana, bo nie chce ją przepuścić do następnej klasy i na gościa od W F u, bo każe im biegać. Dodała też, że typ jest strasznym oblechem, bo uwaga, każe się przebierać w krótkie spodenki. I to dziewczynom. Przysłuchałem się jej wywodom z pewną dozą wyjebania. W końcu po mniej więcej pół godzinie zaczęło mnie to tak nudzić, że o kurwa mać. Powiedziałem coś w stylu, że zostawiłem pranie na gazie i muszę pilnie wracać do domu, to ona uznała, że okej, bo w sumie ma jeszcze paru bolców umówionych na dziś, ale chciała tylko selfiaka na pożegnanie. Uznałem, że selfiak to nic szkodliwego, a i sam będę mógł pochwalić się kolegom, że zamoczyłem, bo brzydka nie była. Więc wyjęła telefon i na pół sekundy przed zrobieniem zdjęcia pocałowała mnie kurwa w usta. Natychmiast odskoczyłem i spytałem, o co kurwa chodzi. Wzruszyła ramionami. Wstawię to na Insta. Ale po chuj! Żeby mój ex był zazdrosny? Przewróciła oczami jak ostatnia szmata z serialu o amerykańskich licealistkach. Ale nie jesteśmy razem ani nic, zaprotestowałem. I nie będziemy, i tak jesteś za niski. I odeszła w stronę zachodzącego słońca. Faktycznie wstawiła tę fotkę na Insta i oznaczyła mnie, nie wiem jakim kurwa cudem mnie namierzyła. Wszedłem na jej profil, a moim oczom ukazała się informacja, że ta kurwa ma trzynaście lat.